A czego premiera?
W sensie, że czerwiec ten rok.
2023, ale szczerze wydaje mi się, że jeszcze z 2 lata przełożę.
Co?
O, koperta, mam nadzieję, że to moja, jak nie, to nie.
Starkons, co ty gadasz? On powinien być twoim przyjacielem. Też jest mainem Claudety.
Nie, zajebałem komuś.
Właśnie ten, przyszły weekend wychodzi Prison Life 2, beta.
Kurwa, nie widziałem. Czekaj. Pod anti-heal, nurse calling, kolfobia, slappy, tanatofobia, ujdzie ten build?
Jest wieśniak, idzie za mną.
No ujdzie, ujdzie.
Robię gena w szaku. W szaku jest piwnica.
Chociaż ja tak nie lubię grać w sumie.
Spoko. O, koperta. Może się da zbejtować na kopertę.
A idź Fejtan, nubie, trzeba było wbić do nas.
A nie dał się.
Już eybi się prawie dał przekonać, żebyś dołączyła do potężnej ekipy.
Ajajaj, najgorzej. Nie dał się zbejtować na kopertę.
Czy to Billy?
Idzie do mnie do szaka, chujek.
Na jutro myślę tego, golfa zrobić.
Ups.
Jest u mnie w szaku.
Golf with your friends. W ogóle golf with your friends chyba też jest...
Kopię mi gena. Kurwa, ma popa! Wyjebałem połowę gena, jebany popiarz.
<laughs>
Popiarz jebany.
Popiarz. Oj.
Ale mnie zgubił, więc jest ślepy. Wezmę sobie kopertę.
Zwykły popiarz czy K-popiarz? <laughs>
<laughs>
Tego. Golf with your friends w ogóle jest na VR-a, to też będzie śmieszne, gdybyśmy mieli grać.
Jebany popiarz. Jaka gra?
Golf with your friends.
A.
No czy ty możesz wypierdalać z tego szaka, nubie?
A temu uspokój się.
No ty kurwo z overcharge'em jeszcze.
<laughs>
Pop overcharge. Wziął kopertę.
Już leci do mnie do tego szaka.
Dobra, ja robię gena w stodole.
Popiarz jebany.
Nie wiem, rozjebał mi połowę już tego gena. Użyłem markowe, trafiłem wszystko pięknie i chuj.
Mhm.
A pewnie nie trafiłeś obu.
No, żadnego pewnie nie trafiłeś.
Gówno.
Prawdopodobnie tak.
<laughs>
O, poszedł sobie, ale zaraz tu wróci.
Pięknie użyłem, nie trafiłem ani razu, ale pięknie było użyte. A, aż zepsułem gena.
<clears throat> Kto jest niekulturalny, Starkons?
Nie ma Tinkerera?
Nie, chyba.
<clears throat> Sorry.
No ty wypierdalaj. Ja go nienawidzę,
Siarado.
ATM jesteś strasznie agresywny.
on po prostu przejebie tą grę. Ale on przejebie tą grę, bo się uwziął na mojego gena, no przecież...
A.
Mam 1/3.
Został z palety.
To lepiej uważaj, bo on tu jest moderatorem.
Nie daj się złapać.
Hej, Ginil.
Co tam się dzieje? Co tam robisz?
Nie wiem, on jakiś dziwny jest.
No nieźle, od razu dziwne. Dobra, 90% gena. I cyk.
<laughs>
No, zostawił mnie, stwierdził, że już jednak nie chce tego chase'a. Wracam do mojego gena.
I cyk, head on. <laughs>
I cyk, gen zaraz zrobiony.
Chyba się zdenerwował.
O, z mojego gena zostało praktycznie nic.
A z mojego zostało tyle.
Chodźcie do szaka na tego gena. O, już w sumie nieważne.
No ja się z nim ganiam.
<laughs>
Chyba go przyspieszyło trochę. Aj, dobra, nie ma Noeda.
Nie wiem, ale... Chłop przejebał grę, bo mnie gonił pół gry i mojego gena sabotował.
No chłop nie jest za dobry. Raz mnie trafił, bo nie miałem gdzie uciec.
Ale co prawda nie zrobiłem tego gena, więc mu wyszło. O, już jest u mnie przy bramie jednej.
Brama na...
No.
Ty kurwo.
<laughs> Brama na ty kurwy.
Chodź, wyleczę cię.
Otworzyła bramę na 70%, rzuciła mi petardę pod głowę i pod mordę i sobie poszła.
<laughs> Dobra, wylecz. <laughs> Nie miała co zrobić.
Mam nadzieję, że ją złapię.
O kurwa,
Oho.
Na pożarcie ją.
Nurse Calling?
Co to miało być w ogóle? Czy on ma nurse calling?
On ma Nurse Calling chyba.
<laughs> Co jest, kurde, tak prosto na mnie.
Ale nie, jak ty mu się możesz
Oszmaciura.
To naprawdę na nim gra nurse calling?
złapać.
Jak ja się dałem na nim złapać, chłop, co ten, co mnie leczy, nie puszcza, jak widać, że do mnie leci.
Dobra, plan jest taki. Plan jest taki. Random idzie ściągnąć Eybiego, podkłada się za niego, a my uciekamy.
I uciekamy.
Tak, tylko nie wiem, gdzie on jest.
I jeszcze teabaguje.
Random jest chyba w piwnicy, otwiera skrzynkę.
No nie.
Piwnica jest w szaku. Ale on ma barbę, więc do niego poleciał, więc szybko.
<laughs> No, w sumie prawda, właśnie u niego jest.
No i doskonale.
Zajebiście, mam nadzieję, że go zabiję.
Skoczył do szafki.
Spierdalam.
<laughs> Złapał go w szafce.
Ha, złapał go! Nie zdejmujemy go!
<laughs> Dobra, dawajcie do bramy.
Dobra, no to zlikę. Dobra, idę.
<laughs>
O wow. Dałem się złapać w piwnicy.
Doskonale.
Dawaj, dawaj, szybko, otwieraj.
A ten gdzie jesteś?
A poszedł chyba do drugiej.
Już zaraz. Nie, nie jestem tu.
Dobra, wylecz. Oho.
No, chyba lepiej nie.
Dobra, uciekaj.
<laughs> No i łatwo.
<laughs>
Idealnie. <laughs> Bunny Min, dzięki za followa, siemanko, cześć, cześć.
No cóż, a tamten zginął random, o nie.
A, z tą postacią gram. Czy inną postacią. Nie wziąłem kopertki, jakieś żałosne 17 tysięcy.
Miał nurse calling. <laughs>
Wow, naprawdę grał Nurse Calling. Trochę smutne.
No, Meg Thompson House, najlepiej. Akurat Meg gram.
A co to jest jej dom?
Nie, sobie żartuję, że Thompson House. Komuś ukradłem envelopę.
A eybi sobie pisze 19. Golf.
Dostałem 1000 punktów za envelopkę, ale scam.
Kurwa, od razu we mnie rzuca. No nie, no nie mogę się ruszyć.
Co to jest za golf? Co to jest za golf?
<laughs>
Aj.
Co to za gra?
No Golf with your friends, to jest golfik.
A golf, o kurde.
Zostawił mnie.
Golfik jest bekowy.
Ruinę ma jebany.
Serio?
Nie wiem, czemu chłop mnie od razu zostawił po tym, jak zaczął we mnie rzucać.
No bo ma ruinę i będzie geny pilnował.
No nie gadaj.
Ja, bo czekam na ważną wiadomość, której nie mogę przegapić.
Znalazłem ruinę. Niszczę.
To niszcz. Bambuzla ma jebany.
A jak mam tryb streamowania włączony, to nie mam ani powiadomień, ani
No i nie ma ruiny. Dziwne, że sama ruina bez Undyinga.
na telefonie nawet mi się nie wyświetlają. Czyli czekam, aż mi napiszesz, że przepraszasz za reklamowanie się na moim streamie. W wiadomości prywatnej.
Biegnę do main. Na górę.
Dlatego specjalnie odciszyłem Discorda przed streamem.
Okej, ja obok maina robię gena. Czyli eybi ukradł envelopę na środku mapy, tamta co była podświetlona?
Dokładnie.
No, wiedziałem od początku.
<laughs> Jakbym mógł nie ukraść.
Chyba mnie zostawił.
Ty Legjon.
Spoko. <laughs> Dlatego wierzę
Zostawił mnie.
Ja robię z Legionem przy górce.
ci, dlatego nie dostałeś nawet timeouta.
Ja kończę swojego. No wy tu obok chyba jesteście mnie.
W ogóle spadałem z maina.
No niedaleko.
Spadałem z maina na paletę, od razu ją zrzuciłem, on za mną
Ja tam mu wierzę.
Będzie trzeba zrobić na środku i po drugiej stronie mapy.
i dostał ode mnie.
Trzeba na dużym, na górze.
Ja nie jestem pewien, czy on ma bambusa, ale...
W ogóle widzę dwa geny są obok siebie na środku. On jest na mnie.
To przeskakiwał?
Ma rękora, bo widzę jego aurę po zrobieniu gena.
Okej.
Czyli będę musiał być przy bramie, bo mnie zamorduje.
Ajajaj.
I ma CCK, ma hex CCK.
No. Co to jest?
Blokada okien, jak ktoś przeskoczy.
A, no to nie jest bambuzel, tylko dlatego on ATM ci blokowało okno.
Aha, dlatego mi... No to wiemy, że ma rękora, dwa heksy i...
No i coś jeszcze. Może mieć Naeda. <laughs> W sumie miałoby to sens, albo...
No szukam tego. A nie, ruinę ma przecież, nie? Chyba.
Mówisz, że na szybko wskoczyłeś.
No ale przecież to były dwa heksy. Może mieć...
No trudno, ale mnie nie wyjął.
Myślę, że on może mieć Bloodwardena w sumie.
Dobra, <laughs> nice. O.
Chociaż bez sensu, no bo on będzie zabijał ATM-a na ziemi, jak on ma tego perka.
Na pewno nie ma Lightborna.
Okej.
On sprawdza, a nie, reloaduje, dobra, nieważne, zapomniałem, że on ma możliwość reloadu, myślałem, że sprawdza szafkę.
Ajajaj. Misowałem. Albo po prostu ma aury po otworzeniu szafek.
Nie, bo by nas widział z Legionem, by byliśmy obok jak dwa debile.
No.
A, dobra.
<laughs>
Rozumiem. Chyba do mnie leci. No, bo zmisowałem gena, to do mnie leci.
Dobra, czyli no właśnie, nie wiem, się zastanawiam.
Gdzie jest ten jebany heks?
Nie, w sensie, bym musiał popatrzeć, gdzie były na mapie.
Jest na dole w dużym. Killer.
Jeden gen jest przy bramie, go trzeba zostawić na 9-9, żebym mógł spierdolić.
Dobra, później pomyślimy, trzeba
Przydałby się na środku mapy zakręcić gena
wymyśleć, jak to robić, jak ktoś
Idzie do mnie.
i obok górki tam jest jeszcze jeden taki,
się reklamuje czy coś, jakie dawać timeouty i w ogóle.
który pewnie będzie w dwóch miejscach, w sensie, że będą dwa geny blisko i tak tam.
Tak na przyszłość.
Przy country jest jakieś?
On jest gdzieś na mainie.
Jakiś gen?
Na przykład jeśli ktoś napisze, że
My się właśnie forgenujemy Legjon. Mi się wydaje.
Jeden gen jest przy bramie.
nie no, dajmy, trzeba
Ja robię dalej na dużym.
On
dać ludziom drugą
My się właśnie forgenujemy.
jest gdzieś za mainem, on jest gdzieś za mainem, bo widziałem jego aurę po zrobieniu gena.
szansę.
Dlatego robię na dużym, żeby nie było trigena ogólnie.
Jak ktoś na przykład będzie pisał, że
Wow, prawie dostałem z kluczyka
No to wtedy jak zrobisz na dużym, no to będzie
nie wiem,
headonem.
przy bramie. Więc git.
Idzie do mnie znowu?
O, lampion, tak?
za na przykład
Kurde, dostałem.
Czy na szaku nie ma czasem tego totemu?
napisanie, że ktoś ma streama
A nie, mam ten totem. Mam heks.
Nie, zniszczony był.
i nie jest to na
Zniszczę heksy.
No właśnie chciałem sprawdzić to miejsce.
przykład nikt z ekipy typu bladii, Destru, eybi czy coś,
Się nie zrespił.
Aj, sprawdził.
10 minut timeouta.
Kurde, pewnie mnie słyszał.
Za napisanie, że
No i oczywiście, Deliverance w dupę.
<laughs> I nie żeby coś, ale wykręciliśmy 3 geny, a Pixel wisi.
bladii, eybi, Destru albo ktoś inny z ekipy ma streama, usunięcie wiadomości,
No tak, no to przynajmniej jakiś plus.
chyba że się o to spytam oczywiście, to wtedy nie.
Na dużym jest 70%. Znaczy no teraz po zregresowaniu 60%.
Dwa zjadłem.
Za bycie kimś nie z ekipy i napisanie, że ja mam streama, w sensie, że ta osoba ma, też 10 minut damy na początek.
Co mi to zmieni, kurwa? I tak mam Markera.
Tak nie będzie gonił w sumie i tak, więc...
Ile ci Legjon zostało?
A jeśli to jest pierwsza wiadomość na czacie i ktoś się reklamuje, to ban od razu i tyle.
Ja pójdę zdjąć.
No Legjon jest obok, tylko gena kręci.
No, zaraz dajmy.
No to...
A to mogłeś już dokończyć. Bo tam też już leci.
No, tam jeszcze trochę było.
Ja biegnę na maina po prostu. A nie.
No to ściągnij go już.
No. <laughs> I nagle dwóch poszło sobie w inną stronę. <laughs> Dwóch zaczęło do mnie biec i nagle ATM do maina.
<laughs> Dostał headonem, bo przeszukał drugą szafkę.
Legjon wraca do gena.
No wow. Trochę współczuję. Ja na country nadal się ganiam z nim. Zostawił mnie już.
Jakiego linka? O co chodzi?
Podirytowany chyba jest lekko.
Możliwe. Dobra, idź tam dotknij na górze, żeby chociaż przestał się regresować, bo on tam będzie raczej szedł.
Na country nawet mi hita nie dał.
Aj, aj. Do ciebie leci.
Aj. Za szybko flesza rzuciłem.
Nie siadło.
O, nie trafił.
Idzie za tobą, ja dokończę tego gena.
Nie, robię na środku pola, choć w sumie zostawiłbym go najchętniej.
Idź pomóc ATM-owi na górze, na dużym.
On da radę.
Wraca się już?
Widzę, że wraca.
Wraca się do ciebie?
Mam skrzynkę na... Użyję ją w sumie na tym genie. Znalazłem.
Tak, to przeze mnie.
Mam 1/3 w polu.
A co było napisane, bo nie widziałem.
No powinniśmy wszakon niestety zostawić wcześniej, trudno.
Znaczy nie możemy zrobić gena, nie mogę zrobić na mainie, bo ja kurwa muszę uciec, nie? A on ma rękora.
Ale jeszcze dwa geny.
Ała!
No ale jak ja zrobię teraz na mainie, to nie róbcie.
No dwa geny, ale no nasz ma 90%.
Ja mam połowę.
Ale on kampi tego gena.
No, a ja mam 70.
Tak. Jak ktoś, wiesz, po prostu wbija tylko po to, żeby się zareklamować, to bana od razu.
Ale on i tak nie będzie wiedział, który jest który.
Ale on ma przecież aurę.
Tyle.
To nie aura.
Ja cię muszę sprawdzić szybko Discorda.
Bardziej to jest krzyk. Jest taka plamka.
To my kończymy.
No to ja zostawiam, bo ja mam na 99 prawie.
No dobra, to ty biegnij do bramy, a my go dokończymy.
Dobra, ale na mainie, nie? No to...
On
No tak.
Ale gdzie jest ta brama?
tu idzie. No, skąd mamy wiedzieć? Rozejrzyj się, w sensie...
No, użyj mocy wzroku.
Dobra, widzę, no.
Nie idę na maina.
Biegnij do dużego. Na obieg do dużego.
A tam gen jest prawie skończony.
No się przebiegł przede mną do góry.
No to ja idę do tego drugiego.
Ten przy bramie się regresuje.
No właśnie, do niego biegnę. 80% ma.
Main też regresuje teraz.
Ja robię tego przy bramie. To pomóż mi, i tak jesteś przy bramie.
O kurde, wpadłem na niego. To jednak nie skończę tego gena.
Ale my robimy. Wyleczyć cię? Dobra, chodź, wyleczymy go zanim ten. Nawet apteczką cię wyleczę.
Zostawił mnie chyba. Tak, pilnuję gena.
To my kończymy.
Aha, pierdolę i...
Dawaj, otwieraj. Otwieraj, ja będę stał przy tobie, żeby się ten...
Nie, nie zdążymy, nie zdążymy. On tu już jest.
No dobra, uciekaj, uciekaj, bo cię zabiję. Dobra, ja przyjąłem.
Druga brama jest całkiem naprzeciwko po drugiej stronie mapy.
Leci za
Tu nie ma
No, niedaleko
ATM-em.
żadnych palet.
Kautri, ja ją otwieram już.
Na duży biegnij, tam sobie
Tu nie ma żadnych palet, wiecie?
Dobra.
przeskoczysz oknem.
Ja się spróbuję wrócić do tej.
Ja się recoveruję, a czy w sensie leczę.
Kautri prawie 9-9. Kautri zrobione.
Jestem przy górce. Biegnę do bramy, otwieraj.
Otwieram.
Połowa.
Ja pierdolę.
Dostał blinda.
Nice.
Dobrze.
AB?
Ja idę do drugiej, też do nich tam.
A, no dobra.
Eda nie ma.
On daje punkty za blinda, więc... Miło z jego strony. No, już nie daje, a to chrzan się.
Ziu. <laughs> Przebiegłem sobie obok niego.
No i GG. Popa miał.
O wow.
Nie, biedaczek 12,5 tysiąca punktów. Sadga.
No, zdarza się.